Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Orlen Basket Ligi pomiędzy drużyną Energa Czarnymi Słupsk z Legią Warszawą, zakończony wynikiem osiemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu dwóch dla Czarnych Słupsk. Jest z nami trener gości Heiko Ranula oraz zawodnik Michał Kolenda. Michał, poprosiłbym o Twój komentarz do meczu.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim gratulacje dla drużyny gospodarzy. Mecz praktycznie cały czas na styku, jednak dzisiaj nie było nam dane, że tak powiem, przebić tego meczu na własną, na własną korzyść. Cały mecz tak naprawdę goniliśmy, gdzieś byliśmy w pobliżu, ale nie umieliśmy, nie umieliśmy wziąć tej odpowiedzialności, jakiegoś większego wysiłku wytworzyć sobie, żeby móc przebić dzisiaj drużynę ze Słupska i postawić swoje warunki i dowieść ten mecz na własną korzyść. Po raz kolejny trochę brakuje nam celnych rzutów za trzy punkty, e, dlatego się ostatnio męczymy, jeżeli chodzi o te spotkania. E, na pewno duże gratulacje dla drużyny ze Słupska, wyszła dzisiaj naprawdę skoncentrowana, pewna siebie, e, wiedziała, e, widać było, że ta porażka w Szczecinie e, dała im dużo motywacji do tego, żeby przed własną publicznością dzisiaj z nami wygrać. Nam pozostaje przeanalizować spotkanie, przeanalizować błędy, które popełniliśmy i sytuacje, w których powinniśmy e, zrobić inaczej, przygotować się do e, następnego spotkania i, i tyle. Jeszcze raz gratulacje, dziękuję.
Czy są jakieś pytania do Michała? Dobrze, Michał, dziękujemy.
Dzięki.
Coach, uh, your comment about the game.
Uh, good evening. First, congrats to Słupsk. Uh, they they really wanted the game. They came out playing hard and they, they deserved it. Uh, second, uh, my excuses to our fans who made this long trip uh, and we didn't show up. And this is this is definitely not not good from our side. I'm disappointed, mostly again uh, this focus and effort, what we what we gave to the game. There is no excuses. Uh, defensively, we're, we were not here. Uh, we couldn't guard anybody one-on-one and pick and rolls. And offensively, of course, we, we just can't make shots. So if this looks like like that, that we, we are lost on the court as a team, then of course, uh, coach has to take responsibility also. So uh, definitely Bad game from our side. I know that in Polish league uh, these things happen and it goes up and down, but but uh, we don't want to be a team like this that goes up and down. We want to be consistent. We want to be uh, playing with effort, with defense, uh, all games. There is no excuses, and, and definitely uh, we don't have too many mistakes left to do this season. That's it.
<clears throat> Trener Heiko Ranula mówi po pierwsze, gratuluje po pierwsze drużynie ze Słupska. Mówi, że wyszli skoncentrowani, zagrali świetny mecz. Również przeprasza kibiców Legii, którzy przejechali długi kawał drogi i mówi, że no dzisiaj nie grali jak na swoim poziomie. Również jest zawiedziony obroną, ponieważ Legia przegrywała dużo pojedynków jeden na jeden, zostawiała otwarte pozycje do rzutu za trzy. Również mówi, że w ataku po prostu nie wpadało i to mm, dosyć mocno. I oraz podkreślał, że jeżeli będą tak grać zagubieni jako drużyna, no to tak będą takie, będą takie rezultaty i mówi, że nie może tak być, że raz grają świetnie, raz grają bardzo źle i muszą to poprawić, żeby być bardziej w lepszej formie. Są jakieś pytania do trenera?
Uh, I'd, I'd like to ask about Wojciech Tomaszewski. He played less than two minutes. It's some injury or coach decision?
Uh, First of all, he started bad. Second, uh, on the halftime, he, I don't know, he felt sick. He was throwing up something, uh, but not the injury, like uh, something, something else. So, yeah.
Thank you.
Trener Heiko Ranula mówi, że Wojciech Tomaszewski grał poniżej dwóch minut, ponieważ na początku wyszedł źle w mecz, a później w połowie poczuł się źle, wymiotował i nie powrócił do meczu. Czy są jeszcze jakieś pytania? Okej, coach, thank you.
Thank you.
Thank you.
Witam Państwa na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener gospodarzy Ivica Skelin oraz zawodnik Chico Carter. Chico, congrats on the win and your comment about the game.
Uh, tonight was a hard-fought win. Uh, we just had three things on our mind: uh, game plan, focus, and physicality. And I feel like we fought to the end, and we beat a good team, uh, Legia. We got a game versus Lublin that we feel like we can win as well. So hard we could practice and lock in for that one.
Chico mówi, że dzisiejszy mecz mieli trzy założenia: wyjść skupieni, grać twardo oraz egzekwować zagrania w ataku. Mówi, że ciężko wywalczona wygrana drużyny ze Słupska i również mówi, że nadchodzący mecz z Lublinem uważa, że też mogą w spokoju wygrać i trzeba do niego podejść skupionym. Jakieś pytania do Chico? Okej, Chico, thank you.
Appreciate it.
Okay, coach, congrats on the win and uh, your comment about the game.
Uh, very tough game. Legia is very good team. Uh, so one for, for sure one of the contenders for uh, for the titles in this competition. I'm very happy that that uh, after last game in Szczecin, where we lost at the end, and then we were unlucky, that today we were more lucky and that we won. These are big points for us on, on our way, but uh, it cannot happen now that we are entering in some kind of self-satisfaction. We have to continue hard, like how we have to continue working hard like we did last two weeks, and give our all the best in uh, Lublin.
Trener Ivica <clears throat> Skelin po pierwsze mówi, że była to bardzo ważna wygrana i bardzo ważne punkty z drużyną taką jak Legia, która była mistrzem w poprzednim sezonie oraz jest kandydatem na mistrza tej ligi. Mówi, że również jest szczęśliwy i zadowolony, że w tym meczu było szczęście i udało się wygrać, ponieważ poprzednim mecz ze Szczecinem brakowało w nim szczęścia i przegra, Czarni przegrali w końcówce. Również mówi też, że nie można osiadać na laurach i trzeba podchodzić dalej z pokorą do kolejnych meczy i pracować ciężko tak samo jak Czarni pracowali przez te dwa tygodnie i być skupionym i gotowym na twardą grę. Czy są jakieś pytania?
Hello, coach. Przemek Waświadek, Gdańsk. Uh, this is first victory in Gryfia uh, since seventh of November, three months without win in the home court. What do you think about it? And uh, your impression about the atmosphere in, in, in the gym to, tonight?
Uh, I will not answer on the first question because it's not, it's not me who will judge Something what coach before me did. This is not fair, and I'm not doing such a stuff. And second thing, I think that atmosphere was great, but I think also that it can be even better. So I'm invited, I'm inviting all the supporters for the next game. We are playing Torun on the fifth of March, I think, uh, to come with us. This team is willing to fight. We have one goal. Uh, what was before in a season, it was. We cannot change. But now I'm inviting everybody to help a team to, to, to have a fight. It's not easy. It's, this is very tough competition, and really it will, it will mean for us a lot if they will come and cheer us, because you, they could see tonight that the team is giving maximum. We are not maybe the best team in the competition, but we want to be the most fighting team, and for sure they will not be disappointed. So please uh, hope that they will come on the fifth of March.
Trener Ivica Skelin mówi, że atmosfera dzisiaj na Gryfii była bardzo dobra, ale uważa, że również może być lepsza, dlatego zachęca wszystkich kibiców, wszystkich, żeby przyszli na mecz z Toruniem piątego marca najbliższy, ponieważ mówi, że Czarni nie są może najlepszą drużyną w lidze, ale najbardziej walczącą i ludzie dzisiaj mieli dowód, kibice, że Czarni walczą o każde posiadanie, są, dają z siebie wszystko, dają z siebie maksimum i taki mają plan na koniec, do końca sezonu. Chcą po prostu walczyć jak najciężej się da, żeby nie mieć żadnych wyrzutów sumienia. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Hello, coach. Jakub Kafka from Pick and Roll. I have a question about uh, the pressure. Did you feel any pressure before this game since it was against Legia, a team you used to coach?
No, not because of that. I didn't come here and they didn't bring me to beat Legia. Otherwise I can go home. Uh, I came here and we have a goal. Our goal is to win as many victories what is possible and to, and to secure a place for next season in a P L K. And that's and these are only two points. And uh, I have no problems with Legia. I was working there. Uh, peop-, I like people from Legia. They were treating me on a very honest and professional way, and I don't have bad feelings about them.
Thank you.
Thank you.
Trener Ivica Skelin mówi, że nie czuł presji i również nie przyjechał tutaj tylko po to, żeby wygrać z Legią, <laughs> ponieważ wtedy mógłby iść do domu. Mówi, że podchodzi do każdego meczu, jak jedynym celem jest zwycięstwo, zdobywanie punktów, ponieważ w tym, cel, w tym sezonie są dwa cele: wygrywać każdy następny mecz oraz walczyć o miejsce w lidze. I mówi, że nie czuje presji i... Są jeszcze jakieś pytania? Okay, coach, I have an online question from the reporter Karol Wasiek.
Okay.
Uh, what would you, uh, what did you want to change when you first arrived in the team? What was before and now uh, in the game, and uh, your approach, and also how do you um, rate the debut of the new player today?
How do I write?
Uh, rate the debut of the new player.
The, I think first of all that uh, new player gave us stability in the defense.
Yeah.
For him it was not easy because he doesn't know competition. He just arrived three days ago and it was not easy to enter in a system and to understand right away what team wants from him. So I'm very happy because we brought him to be really, I would say, our best defender, and he was doing a very tough job tonight. So compliments for him. And uh, I don't know what was before me, and I'm never, when I'm taking a team in half of the season, thinking what was before. I wanted, uh, I wanted to see team being, being with playing with more confidence and more smiling and fighting more. And this was, and I told them first time when I when I arrived that I have we have thirteen games till the end, and I want every game that we go hundred percent. We can lose, that's not a problem, but we need to give a heart. Now, two games we played, we gave a heart, we gave everything, and I'm happy. And same will stay in the future.
Trener Ivica Skelin po pierwsze chwali Samuela Hinesa Juniora, ponieważ nie jest to, to był jego debiut w polskiej lidze, nigdy wcześniej tutaj nie grał, przyjechał trzy dni temu i celem tego zawodnika ogólnie było widać, że jest najlepszym zawodnikiem defensywnym naszej drużyny i dzisiaj to pokazał. Miał bardzo ciężkie zadanie, bronił najlepszych graczy Legii w izolacjach oraz pojedynkach jeden na jeden i udowodnił, że jest w stanie to robić, więc pokazał też dużo serca, dużo walki, dużo dojrzałości mimo młodego wieku, więc trener Ivica Skelin bardzo go chwali. I no, odpowiadając na drugie pytanie, trener Ivica Skelin, jak już wcześniej, wcześniej wspomniał, nie lubi porównywać, co było przed nim, ale jego celem, jak tu przyjechał, od razu to powiedział zawodnikom, że zostało trzynaście meczy i każdy mają grać na sto procent i mogą przegrywać, ale mają z siebie dać wszystko i również mają się cieszyć, uśmiechać tą grą, ponieważ chciał, żeby było więcej pasji, serca i walki. Dziękujemy. Thank you, coach.
Thank you very much. Thank you.